Jadą łowcy skór! Puścisz, bracie, wtedy z tonu, jak ci szczykną pawulonu.
Nie potrzeba, sōm wyleza.
Ôdprowadza, aby sōmsiady.
Nie trzeba, dōm sie rady.
Tego nie pisz, ty idioto! Co to, co to, to, co to, to, to?
Zolity, zolity, to fajno jest rzecz. Są lepsze niż piwo, ważniejsze niż mecz. Zolity to droga do serca nam skrót. Upojne jak wino i słodkie jak miód.
Jedno powiem ci do ucha. Wolisz chopa czy eunucha?
Co ty bredzisz? Jak to?
Tak to. Urwoł mu ônego traktor. Na szucblechu siedzioł w szychta i mu wciōngło tam gewichta.
A to szuja. Byś do...
Jej zocmość Dulcyno. Wodewil na kanwie moralności pani Dulskiej, współczesne realia, przepiękna muzyka i różnorodność języka i postaci. Dulska to Ślązaczka o niemieckich korzeniach. Dulski jest potomkiem Kresowian, a służąca pochodzi z Ukrainy.
Ja jestem stąd, ja tu należę, tu jest mój dom, rodzinny dom.
Po placach lotoł, borsztajny glancowoł, z niebym sołowiu uczyłech się żyć. Na chodzie kabla do szlojdra majstrowoł, dyskorolami na banie się bić.
Przestōń. Przestōń!
Co przestōń? Co przestōń? Ha! A wdowa po Michaliku, co go zabiło na grubie, w dwa lata po tym dziecko urodziła.
Chopa zabiło i dziecko mo!
A dyć to chopa zabiło, a nie jōm!
Pyk, pyk, pyk z fajeczki, duś, duś, duś gołąbeczki.
Wiysz, fto jo jest, jo je karlus stōnd, Fojki za Orzegów, mōj rodzinny dōm, zakazany region, południowo Polska, moja enklawa, moja Ruda Śląska.
Jo, ślōnski pierōn spod Bytomia, wydobywōm wōngiel kożdego dnia.
Stalin? To co ôn takigo do nŏs zrobiōł, że ôn tu wisi w tym amcie?
No jak to co, babciu? Wygōniōł Niymcōw z Polski.
Niymcōw wygōniōł? Pierōnie, niy mōgłby tak jeszcze Rusōw wygōnić?
Kaj zastygły płomiyń dopŏlŏ sie, kaj gōrnik patrzy dziynnie śmierci w ôczy, kaj ludzie stojōm wierni, tam hajmat mōj!
Szczęść Boże. Nazywam się Adalbert Wojciech Korfanty.
Powiadają we wsi, że dziołcha bogatŏ. Powiadają we wsi, że dziołcha bogatŏ.
Papier do rzyci, nie? A ona tam mówi: „Proszę pana, to się mówi papier toaletowy”. Ja mówię: „No dobra, no niech będzie, nie? I jeszcze mydło chcã”. A ona: „Toaletowe”. Nie, nie, do gęby.
Tam za tōm wielkōm hołdōm jest wasz prawdziwy Vaterland. Tyn, kery tam pojedzie, dostanie sznytka brotu i szolka kefiru.
Moja baba je szczerbatŏ, ojla, ojla, o. A jŏ mōm zajoba za to. Ojla, ojla, o. Moja baba je bogatŏ, ojla, ojla, o. A jŏ mōm ôchota na to.
Pierwszy raz kochałam, pierwszy raz płakałam, ale mi nie było żal.
Tak mi się dzisiaj bez siebie cały śni. Pamiętasz, rok temu bez wierek my szli. Ale kiedy tu ludzie mówią nie, to jest nie, a kiedy tak, to mówią tak.
A, ôpa, mŏsz recht.
No to my tego skarbu szukōmy, a my sam go wszyndzie mōmy.
No, a nojgorsze je to, że my, co po tym skarbie łażymy, rōna, psińco z tego mōmy.
Już zachodzi czerwone słoneczko, a ty zawsze z nami.
Michalikowo.
W tej szkole!
A co sie stało?
Sie wyobraźcie, panie profesorze, że myja schody, wiycie, tak?
No.
Wiycie, z gōry na dōł. I narŏzki...
Pokŏżcie jeszcze rŏz, jak myjecie. Tak tyn zadek wypinŏcie, jŏ już wiym, co sie stało.
I narŏzki czuja coś twardego ôd zadku. I kule ani sie ôbejrzeć, ani uciec, nic.
A niy mogliście to wlyźć do gōry?
Na te pomyte!
Śpiewaj dla mnie!
Choć drzyzga w sercu tkwi, po nocach mi się śnisz i z tobą śni się walc, choć słodki jest, tak jak ten malc. Już gwiazda wschodzi, bo on się rodzi, do stoła woła go.
Przybieżeli do Betlejem pasterze i maluśki Jezusku, daj ty nupel. Dzieciątko, pisza do cia list, pisza bardzo krótko, jak i zymie list jest w arkusie.
Sobie znak pokoju, przekażcie sobie.